Ani producent, ani sklep nie ingerował w moją opinię o testowanym dzisiaj sprzęcie. Cześć! Dzisiaj na warsztat wjeżdża stacja ładująca, zasilająca firmy Ampace, model Andes tysiąc pięćset, którą podesłał mi sklep internetowy Geekbuying do przetestowania. Tradycyjnie przyjrzymy się jej parametrom, funkcjom, opowiem Wam, jak sprawowała się podczas testów, no i czy ogólnie mogę Wam ją polecić. Zatem zaczynamy! Dobra, wypakujmy sobie całą paczkę. Jeśli chodzi o czas wysyłki, to szła ona z magazynu z naszego kraju, więc przesyłka leciała do mnie dwa trzy dni. W kartonie znajdziemy kartę gwarancyjną, instrukcję obsługi w kilku językach, w tym angielskim, ale brakuje polskiego, futerał, w którym znajdują się dwa kable ładujące, prądu stałego do zapalniczki samochodowej i prądu zmiennego do gniazdka na dwieście trzydzieści woltów. No i stację ładującą. Zerknijcie sobie teraz na jej ogólny wygląd z każdej strony. No i pozdejmujmy wszystkie folie ochronne. Stację uruchamiacie przytrzymując guzik na przodzie, a wciskając go tylko raz, to po prostu wyłączacie ekran. Mamy tu do dyspozycji trzynaście portów ładowania o łącznej mocy do dwóch tysięcy czterystu watów i maksymalnej mocy trzech tysięcy sześciuset watów. No i w tym cztery gniazda U S B A, dwa U S B C o mocy do stu watów, jedno złącze do zapalniczki samochodowej, dwa porty D C pięć tysięcy pięćset dwadzieścia jeden, czyli z prądem stałym, no i z tyłu urządzenia mamy jeszcze cztery gniazda prądu zmiennego. A poniżej macie złącza do ładowania stacji, po lewej przez zapalniczkę samochodową albo panel fotowoltaiczny, w środku mamy przycisk do resetu stacji i po prawej złącze do ładowania z gniazdka z sieci. Na boku macie kolejne złącze, dzięki któremu możecie podłączyć kolejną stację, aby zwiększyć pojemność całego kompletu. Z przodu obudowy znajduje się latarka z kilkoma trybami świecenia. Słabym, mocniejszym, migającym i sygnałem S O S nadawanym morsem. Nie świeci jakoś super mocno, ale najbliższe otoczenie jest w stanie całkiem spoko doświetlić. Zresztą tak jak widzicie. Na górze z kolei mamy takie ozdobne LEDowe pół-oringi. Obudowa stacji wykonana jest głównie z tworzywa sztucznego, bodajże z A B S u. Jej kształt wchodzi w prostopadłościan, na górze posiada dwa takie uchwyty, więc jej masę prawie siedemnastu kilogramów możemy przenosić bliżej ciała. No, lekka to nie jest. A, i da się ją przenosić jedną ręką, więc nie ma tragedii. Posiada też gumowe wstawki w bardziej wrażliwych miejscach. A tutaj na górze znajdują się wloty wentylacyjne, na tyłach widać nawet zamontowane wentylatory. Duża masa spowodowana jest dużym akumulatorem, bo mamy tu ogniwa litowo-żelazowo-fosforanowe liczone na sześć tysięcy cykli o pojemności tysiąc czterystu sześćdziesięciu dwóch watogodzin. Producent udostępnia nam aplikację, z poziomu której możemy połączyć się ze stacją. Rejestracja przez e-mail mi nie działała, wywalał błąd, więc użyłem numeru telefonu i wtedy było wszystko git. Teraz mogę sterować niektórymi jej funkcjami, włączać zasilanie, mamy podgląd na parametry na przykład mocowe, funkcja sleep czy sterowanie oświetleniem. Na ekranie mamy podgląd stopnia naładowania stacji, aktualnie oddawanej lub pobieranej mocy, czasu zasilania przy aktualnej mocy wyjściowej oraz pokazujących aktualnie włączone funkcje. Zobaczmy teraz, jakie urządzenia możemy zasilać tą stacją. Możemy nią naładować różnego rodzaju urządzenia z własnymi akumulatorami typu telefon czy kamera sportowa, laptop, którego możemy zasilać, tak jak widzicie, przez piętnaście godzin na pełnej baterii stacji, tutaj akurat przez ładowarkę czterdziestopęciowatową. Nagrzewnicę, potocznie zwaną farelką, spokojnie daje radę, pozwoli na pół godziny mocnego grzania. Suszarka do włosów, odkurzacz domowy, ale stacja na przykład nie pokazała mocy przy ładowarce do telefonu. Oczywiście możemy zasilać wiele urządzeń naraz. Sprawdziłem, jak poradzi sobie z nagrzewnicą i suszarką naraz. Łącznie ich moc oscyluje wokół trzech tysięcy siedmiuset watów, co przewyższa parametry stacji. I rzeczywiście, po dźwięku słyszycie, że suszarka zeszła z mocy, ale wciąż oba urządzenia działają, tylko że po prostu na ograniczeniu. Ponadto toster, piekarnik, robot kuchenny i w sumie chyba każdy sprzęt, który znajdziecie w swojej kuchni. Naładujecie baterię do roweru elektrycznego, Możecie podłączyć wiertarkę, małą szlifierkę, dużą szlifierkę, jeszcze jeden odkurzacz, tym razem o takiej wyższej już mocy, piłę łańcuchową. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale na przykład ta duża szlifierka, czy ta piła łańcuchowa mają łagodny start na tej stacji i dopiero po dwóch, trzech sekundach wchodzą na obroty, a bezpośrednio z sieci mają od razu pełną moc. Jeśli chodzi o test pod obciążeniem, to nie zauważyłem jakichś dużych zmian w mocy między zasilaniem ze stacji a z sieci, no ale godzinę, może półtorej przy aktualnym stanie naładowania mogę śmiało poszlifować. Teraz czas na test gotowania wody w czajniku elektrycznym. Zalałem jeden litr wody w temperaturze okołopokojowej. Stacja kontra bezpośrednie zasilanie z sieci. Kto wygrał? Remis, bo woda w obu przypadkach zagotowała się w bardzo podobnym czasie, różnica na poziomie sekundy. Inny wynik dostaliśmy w przypadku poprzedniej stacji allpowers tysiąc pięćset, no tamta różnica już była większa. Stacja ma funkcję E P S, czy tam U P C jak zwał, czyli w razie zaniku zasilania z sieci, ta zaczyna zasilać podłączony do jej sprzęt, na przykład komputer albo lodówkę. Jak widzicie, po odłączeniu zasilania nawet ekran nie zgasł. Rozładowałem stację od stu do zera procent przez nagrzewnicę, ale problem był taki, że wyłączała się ona co jakiś czas, konkretnie co około pięćdziesiąt pięć sekund wyłączała na piętnaście dwadzieścia sekund.
Więc zacząłem o szesnastej dziewiętnaście, a stacja się wyłączyła o siedemnastej dwanaście. Przeliczając to wszystko, pojemność stacji wyszła mi tyle, ile widzicie na ekranie. Było rozładowanie, to teraz ładowanie. Na początku stacja nie chciała włączyć tego szybkiego ładowania dwa tysiące dwieście watów, zamiast tego miałem koło osiemset watów. Myślałem, że nie włączyłem tej funkcji, no ale włączyć się nie chciała, przytrzymując główny przycisk i dolny od gniazd D C przez cztery sekundy. Przerwałem ładowanie na dwudziestu procentach i ponowiłem następnego dnia. I teraz już dało się włączyć to szybkie ładowanie, więc podejrzewam, że stacja była przeze mnie zbyt mocno obciążana tego dnia, no i sama z siebie nie chciała się jeszcze bardziej nagrzewać. Taka moja teoria. Ładowanie zakończyło się koło dziesiątej dwadzieścia dwa. No, pięćdziesiąt pięć minut według producenta to nie było przy zakładanemu szybkiemu ładowaniu, no tam akurat tysiąc osiemset watów. Wyszło trochę ponad godzina, ale myślę, że to wciąż jest szybko. Z kolei z zapalniczki samochodowej od sześćdziesięciu ośmiu do stu procent załaduje się w trochę ponad cztery godziny.
W mojej ocenie to naprawdę dobry produkt, solidnie wykonany, dający duże możliwości. Zrobi też robotę jako awaryjne źródło zasilania na wypadek blackoutu, kiedy padnie prąd w dzielnicy. To na jak długo? No oczywiście zależy od zapotrzebowania mocowego danego urządzenia. Jak najbardziej możecie zasilać tą stacją urządzenia do mocy dwa tysiące czterysta watów, no ale możecie też przekraczać tą wartość, tylko po prostu będziecie mieli do czynienia ze spadkiem wydajności, tak jak to widzieliście na przykładzie nagrzewnicy i suszarki. Jeśli chodzi o wady, to tak jak widzieliście, stacja po rozładowaniu nie chciała ładować z pełną mocą, ale jak mówiłem, to może być efekt zabezpieczenia temperaturowego. Czasem też nie pokazywała mocy zasilania pomimo wpiętego urządzenia. Tak na przykład było z ładowarką do telefonu czy ładowarką do akumulatorków. Link do ewentualnego zakupu tej stacji jak zwykle zostawiam Wam w opisie pod tym filmem. A i wraz z kodem rabatowym. A jak według Was wypadła ta stacja? Może mieliście już okazję testować ten model, może macie go już u siebie. Napiszcie też, czy pomógł Wam ten film w jakiś sposób, no bo trochę pracy w niego włożyłem, żeby Wam pokazać, jak rzeczywiście działa ta stacja bez żadnej ściemy. Pamiętajcie o cenie tego filmu, subskrypcji kanału, no i trzymajcie się. Cześć!